Piękna i wyczekiwana, dająca wiele radości najmłodszym i tym z nieco większym peselem. Potrafi uprzykrzyć życie kierowcom, a drogowców zaskakuje. Zima, bo o niej mowa, potrafi też pokazać swoją złą stronę. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Jaworze zwraca się w tym czasie ze szczególnym apelem.
Jeżeli jest w okolicy osoba bezdomna, o której Państwo wiecie, zgłoście się Państwo do nas, do Miejskiego Ośrodka Pomocy w Jaworze. My udzielimy taką pomoc. Skierujemy te osoby w odpowiednie miejsca, gdzie będą miały opiekę.
Warto sprawdzić miejsca, gdzie rzadko przebywamy. Strych czy piwnica często są miejscem przebywania osób, którym należy pomóc.
Zwracamy się również o pomoc do działkowców, wszystkich tych, którzy mają altanki na działkach. Proszę sprawdzić je, może właśnie osoby bezdomne przebywają również tam. Jeżeli tak jest, to proszę zgłosić do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jaworze. My też podejdziemy tam, wyślemy policję, żeby właśnie im pomóc. Nie pozostawiajmy ich samym właśnie w tym okresie.
Czasem nawet anonimowy telefon może uratować komuś życie, zwłaszcza że ostatnie mrozy już pochłonęły w kraju kilka istnień.